Słuch. Rozchodzące się w powietrzu fale dźwiękowe w postaci wibracji są wykrywane przez nasz narząd słuchu składający się z ucha zewnętrznego, środkowego i wewnętrznego. Ucho zewnętrzne, przechodzące z zewnątrz do wewnątrz, składa się z lejkowatej małżowiny usznej i przewodu słuchowego zewnętrznego. Zbudowana z chrząstki małżowina uszna jest odpowiedzialna za zbieranie i przekazywanie drgań powietrza do ucha środkowego. Zewnętrzny przewód słuchowy kończy się elastyczną błoną bębenkową, która chroni wewnętrzne części ucha przed światem zewnętrznym, jednocześnie odgrywając rolę w przekazywaniu dźwięku. Błona bębenkowa zaczyna rezonować pod wpływem fal dźwiękowych i przekazuje wibracje do trzech kosteczek słuchowych w kostnej jamie ucha środkowego. Te małe kosteczki odbierają i kolejno przekazują wibracje do ucha wewnętrznego. Pierwsza kosteczka słuchowa, młoteczek, jest bezpośrednio połączona z błoną bębenkową. Przekazuje on wibracje do kosteczek słuchowych, kowadełka i strzemiączka. Ruch oscylacyjny strzemiączka przenosi się do ślimaka wypełnionego płynem składającego się z błędnika kostnego i błoniastego. W wyniku wibracji rozchodzących się w ślimaku błona tektorialna jest dociskana do wrażliwych komórek rzęsatych, przemieszczając je. Tworzy to bodziec, który jest przekazywany do mózgu przez włókna nerwu przedsionkowo-ślimakowego, a następnie przez drogę słuchową. Wszystko, co słyszymy, jest interpretowane i przetwarzane w korze mózgowej.